Siema, siemanko, z tej strony Rybcio's. Dzisiaj wam pokażę, jak zhakować Jump over the walls. Oczywiście, jak zawsze, kopiujemy link z gry. Link do, link, link do skryptu w opisie. I znowu mamy ikonę, jak zawsze. Otwieramy i klikamy sobie też Free Game Pass, na przykład admina, jeśli chcecie. No działaj. Eee, Autofarm, finishes the wall. Oczywiście to już przesadzone. Golden Slope, the top peak, the single steps, the super steps, the big fill, the giant, the frost, y, fifty walls i one hundred walls. Jak widzicie, wszystko działa to inaczej w ogóle sto, sto ścian, pięćdziesiąt ścian. Wysokości oczywiście. Najlepiej farmić, klikając sto walls i macie kolejne completions. Jak widzicie. Widzicie, wszystko się nabija. Powoli, ale się nabija. To był odcinek kolejny, jutro będzie następny odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku, czyli za jakiś czas jutro. No i pa pa.